Sobota, siedemnastego, siedemnastego marzec, zegarka brak. Przyszliśmy tutaj do łódeczki. Tutaj przykręciłem tą boczną listwę z kaczorko Ramblero. Ona była odkręcona i była mniej więcej w tym samym miejscu. I wydaje mi się, że całkiem fajnie tutaj pasuje. Patrzyłem nawet, jakbym kiedyś chciał, to można budy do góry podnieść. Wystarczy tam ten rząd, rząd tych śrubek odkręcić, krętów, może bardziej pasuje i można by wszystko do góry podkręcać. Tu z tyłu wymyśliłem, że podniosę, bo jest czterdzieści jeden centymetrów. Tu mamy. A ja chcę to podnieść pięćdziesiąt jeden, czyli dziesięć centymetrów, żeby wszedł mi sztorm. Bo zostałem z tym sztormem jak Himilsbach z angielskim. Ale na szczęście znalazłem pokrakę i wybrnąłem. O, tak tutaj się układa ta listwa. Elegancko pasuje, sami powiedzcie, nie? Najgorzej, że ją wkręciłem, jak to ja na tą podnietę na szybkiego <laughs> i wkręty porozpieprzałem. A ten to jest jeszcze w miarę dobry. Ale tutaj to sobie narobiłem bałaganu. Tu, tu i tu. A będę musiał to wszystko później odkręcić. Tutaj na górze jest taka jakaś syntetyczna, typowo nerdowska wykładzina. Nie wiem, czy to dobrze widać w tym słońcu? Chyba tak. I to jest miejscami jest po, popękana, więc chyba dobrze by było ją wymienić. No i tu jeden, jeden ten kołek jest spróchniały. O, też go trzeba wymienić. Ale na szczęście tam od dołu można odkręcić bez problemu. Ten też jest taki, chyba je powymieniam. Co to dorobić takie dzędzelki, poproszę Areckiego i to ogarnie. No, na razie chcę te wszystkie rzeczy, które tu wystają, po, po wykręcać. No tu jest stelaż, jest jeden, drugi i tu jest trzeci. Tylko wydaje mi się, że tu powinien być czwarty, tym bardziej, że jest cztery są pałąki, a jednego nie ma. Więc pewnie ktoś kiedyś usunął to. Będzie trzeba dosztukować jakąś taką rurkę. Na, na końcu ją rozklepać. A co jeszcze ciekawe, to tutaj, o, tak jak widać, są dwa te uchwyty, więc jeden wykręcę i sobie tam przykręcę i będzie ok. No to tyle. Dół to jest jakimś lepiszczem jeszcze za, zalepiszczony.
Ciekawe. Tu woda jak, jak ścieka, to się gdzieś tam w środku zbiera. Dlatego te deski się wyciąga. No i te boki tu. O, te boki bym chciał z, ze sklejki tutaj poprzykręcać, żeby tak tego w oczy nie kłuło. No, jakieś dwa materace do spania. Rozkładany stolik, żeby coś można było pichcić. No, jakieś drzwi tu by się było dobrze zrobić. Z tym, że tu bym chciał zamontować sterociąg, więc muszę tą ściankę przedłużyć. Wtedy było, mógłbym sobie tutaj zrobić siodełko jakieś. Tu sobie siedzieć i sobie sterować, nie? Obok by ktoś mógł też siedzieć drugi. No i z tyłu jeszcze dwie osoby. No tak cztery osoby to chyba mogą pływać. Zresztą gościu twierdzi, że cztery osoby pływali. Także zobaczymy, jak to będzie szło. Czyli na razie to odkręcam. Może to też by się chyba przydało. Tu jest mocowana ta ścianka. Ja chyba nie będę ruszał. Tu nie wiem, do czego to służy. Tam są po drugiej stronie takie dwa dzyndzelki wystają. No jest tam jakaś lampa na górze, taka brzydka. Tu mam taką starą, ze starego stara. To sobie ją, może ją sobie tutaj zamontuję, by była w klimacie. Też tam chyba bym poprzykręcał z listewek. Lepiej by to może wyglądało, chociaż pomyślę jeszcze. To nic, zabiorę się do roboty. Po odkręceniu ukazała się taka konstrukcja. No i tu jest przykręcony do, do burty. O, tu widać, jak strasznie zapuszczona była ta szybka. Chyba ją nikt nigdy nie czyścił. Tu odkręcamy czołówkę. Co mamy pod spodem? A, to jest zasyfiałe. To co dali? Żółtą żarówkę? Hm. Można i ta. No dobrze, odkręćmy teraz to. I tą drugą też.
I tu mamy dwa podłączenia. Odkręciłem tą knagę, czy jak to tam się nazywa. I stara zasada Piersika. Pirsig to autor, który napisał książkę Zen i sztuka porządzenia motocykla. I zawsze tam radzi wkręcać śrubki jak się da na swoje miejsce i nakrętki. I tak też staram się robić. O. Tu też przykręciłem. No, tu też przykręciłem te śrubki. I to samo zaraz zrobię tutaj. Wtedy mi się nie pogubią, prawda? Tutaj odkręciłem tą listewkę. Okazało się, że to jest listewka przypodłogowa. I tutaj był jakiś umfal, więc ktoś to zakleił i włożył taką listewkę. Pewnie zrobimy tak samo. Ale jak, dopiero jak to wyszlifuję. <laughs> Chyba że macie jakąś inną koncepcję. No to dajcie znać. Wiadomo, ja to się nie znam. No, teraz odkręcę to, a później podkręcę tamte jeszcze dalsze. Udało tutaj żeśmy, jak to mówił Tolek, łatwiej kołek pocieniasić niż go pogrubasić i go dlatego pocinie, ponieci, pociniliśmy, pociś, pocieniasić, ponieciaj. Lepiej kołek pocieniasić niż go pogrubacić. Więc ten kołek pocieśniliśmy? <laughs> Nie wiem. Oczywiście będę musiał zmienić tą banderę, bo nie jestem okrętem wojennym. Ale to jest zestaw z mojej pierwszej Balbiny, która była niebieska. A co to jest położone? Co ty myślicie? To trzeba szpachlować, żeby to było gładsze? Czy po prostu podkładówką, farbą podkładową i później przepolerować, czy nie zejdzie? Cholera, ze mnie to jest żaden elektryk. Elektryk, który kładzie, właśnie, co on kładzie? Coś na burtę. Laminat. Ale taki jakiś dziwny ten laminat. Jakby gościa żona pracowała w jakimś zakładzie fryzjerskim i mu włosów naznosiła i on je jakimś laminatem. Hmm? Jak myślicie, co to jest? Może zbierał trawy nadrzeczne, nadnoteckie i je przyklejał. A może to jakiś enerdowiec? Hm. Muszę jakieś inne rolki zamontować. A może odwrotnie je zamontować? A nie, to odwrotnie to się nie będzie kręcić, bez sensu.
Oczywiście jak jechałem, to za słabo przykręciłem tylną belkę z numerem rejestracyjnym. I jak mi odpadło skrzelco, to ułamało się i pękło. Zgodnie z, z, z zasadą kolegi Maniusia. Są zyski, muszą być straty. Na dół już tego nie mogę opuścić. Ale czy mogę tamto podnieść? He, ciekawe. W sumie jest tam jeszcze trochę. Jakby poszło do góry te rolki, to by było fajnie. A zobaczymy. No, także odkręcę jeszcze mocowanie, mocowanie tego urządzenia, które nazywa się kołkiem od bandery. <laughs> Nie, to ma swoją nazwę na pewno. Na pewno ktoś mi powie jak. A ja mu powiem dziękuję. Teraz muszę z powrotem to odkręcić, ale jeszcze małżownicę bym chciał pokazać. Jak to wygląda, bo bardzo mi się podoba. A, tu jeszcze jeden element nie zabrałem. To go zaniosę. Okej. Ładnie się ułożyło. No i dobrze. Że pogrzeć. Tu jest coś, coś żarło. Trzeba te też odkręcę. Te listewki, bo tutaj coś zażarło. I się nie trzyma. A tak reszta jest dobrze. A tu są mocowania do namiotu. Rozwiązałem zagadkę stelaża namiotu. Niebieski idzie na koniec, bo jest niższy od zielonego. Więc, tak. A te dwa idą tu. I nie brakuje żadnego tutaj pałąka, jak mówiłem. Nie wiem, dlaczego tu są dwa. Może tu był jakiś... Nie, no nie wiem. Nie wiem, dlaczego tutaj są dwa. Hm. Ale to już tak powinno być. No to fajnie. Tak mnie intrygowało, do czego to jest. Później chciałem wymienić ten pałąk, bo jeden nie ma takiej końcówki długiej, tylko z jednej strony jest. I sobie pomyślałem, że to jest do tego. Bo tu jest taka dłuższa końcówka, a tutaj końcówki nie ma. I tak wymyśliłem i teraz to gra. Dzień dwudziesty trzeci marzec, sobota. Pogoda zimna, deszczowa, brrr, nieprzyjemnie. Hmm. Dzisiaj wy, wy odkręcam te poprzeczki.
Coś poleciało, a to śrubokręt. Tutaj pod spodem włączymy jakieś światło. A pod spodem trzeba odkręcić te śrubki. Z tej strony już podkręcałem i ściągnąłem. I tutaj jest do usunięcia to plastikowe ścierwo i bardzo dobrze, bo pod spodem jest troszkę pleśni takiej. Niech to się troszkę się wysuszy, zakonserwujemy jakimś antypleśniaczem i pomalujemy na biało. I tak to będzie. Dobra. Koniec tego gadania. Próbuję to odkręcić. Chociaż idzie ciężko, bo tam są te podstawki są zgnite. Ale miejmy nadzieję, że Arecki zrobi nowe. Odkręcajmy. O, ten ładnie poszedł. A ten drugi też idzie. Ściągnęliśmy to tą ceratową powłokę i tu widać taką pleść. Trzeba będzie to posmarować jakimś środkiem antygrzybicznym. I co? Ja położę na to drugą warstwę sklejki. Pomaluję na biały, będzie ok. Teraz jeszcze chciałem wymierzyć długość i szerokość tej łódki, po to, żeby wyliczyć mniej więcej, jaka jest wyporność tego ustrojstwa. Aha, tu jeszcze sobie kupiłem taki fotel. Będę musiał jakąś nogę zrobić. A, tylko oczywiście niżej pójdzie. No, za dziesięć złotych jakiś z Ikei. Teraz chciałbym obliczyć wyporność, taką ma pokrak. Oczywiście tak teoretycznie. O, Sylwia się patrzy, co ten Pary znowu gada od rzeczy. <laughs> No i tak. Pokrak ma długość pięć metrów. Wysokość zero przecinek czterdzieści dwa metra i szerokość szerokość Zmierzyłem, na dole jest metr trzydzieści. Dość wysoko zaczyna się podnosić dno. Tak przyjąłem założenia, że powiedzmy przy zanurzeniu dwudziestu centymetrów jaka by była wyporność i na odległości czterech metrów. Tutaj mamy wzór na obliczenie objętości prostopadłościanu, czyli cztery metry razy zero przecinek dwa, czyli nasze zanurzenie, i razy jeden przecinek trzy, czyli szerokość pokraka. No i jako że ten skos jest dosyć mały, także jest prawie cały ten sześcian wypełniony, więc przyjąłem wypełnienie, współczynnik wypełnienia sześciennego zero przecinek osiem. Po dokonaniu obliczeń wyszła wartość zero przecinek osiemset trzydzieści dwa, czyli jest to wartość, która mówi o objętości łódki. Następnie zacząłem wyliczać wyporność, czyli gęstość wody razy przyspieszenie grawitacyjne Ziemi razy objętość pokraka. Gęstość słodkiej wody to jest tysiąc kilogramów na metr sześcienny, a słonej tysiąc trzydzieści kilogramów na metr sześcienny. Przyspieszenie grawitacyjne Ziemi dziewięć przecinek osiemdziesiąt jeden i objętość pokraka zero przecinek osiemset trzydzieści dwa. Pomnożyłem tysiąc razy dziewięć przecinek osiemdziesiąt dwa razy zero przecinek osiemset trzydzieści dwa. Metry sześcienne się zlikwidowały i zostały nam kilogramy razy metry na sekundę kwadrat, co daje newtona. osiem tysięcy sto sześćdziesiąt jeden przecinek dziewięćdziesiąt dwa. Żeby wy-, wyliczyć masę, jaką można załadować tą łódkę, czyli jej powiedzmy wyporność, podzieliłem przez przyspieszenie ziemskie. Zredukowały się metry i sekundy kwadraty i zostały kilogramy. Przy trzydziestu, przy dwudziestu centymetrach wyszło osiemset trzydzieści dwa kilogramy wyporności. Przy trzydziestu centymetrach tona osiemdziesiąt pięć, a przy dziesięciu centymetrach zanurzenia czterysta czterdzieści dwa kilogramy. I teraz jest najważniejsze pytanie, ile waży pokrak. Myślę, że więcej niż dwieście kilogramów nie waży, ale jak już skończymy go ba-, bazgrać, będzie można nim pływać, pojedziemy na złom go zważyć. Wtedy będziemy mogli wiedzieć, ile można słoniny na niego załadować.
A wszystko to mogłem wyliczyć dzięki kanałowi Pawła Krajewskiego, który ma taki kanał i opowiadał tu, jak budował Kanadyjkę listwową, ale niestety od dwóch lat jakoś cicho jest. Nie wiem, co się z nim dzieje. O, tutaj wam pokażę, co tam zbudował. O, trzy odcinki zrobił. Ostatni odcinek wypuścił dwa lata temu. I właśnie w tym pierwszym odcinku buduje kanał, część pierwsza, opowiada o tym, jak obliczyć wyporność. No i ja skorzystałem. Dziękuję, panie Pawle Krajewski, i czekam na dalsze odcinki. A to było na tyle.